Szkoła Podstawowa w Zakliczynie, Szkołą Przyjazną Dziecku. Szkoła Podstawowa imienia Lanckorońskich w Zakliczynie, do której uczęszczają najmłodsze dzieci, znajduje się w rynku. Mieści się w pięknym, zabytkowym, wyremontowanym budynku. Uczą się w nim dzieci z oddziałów przedszkolnych oraz uczniowie klas jeden trzy. Zaletą takiej organizacji nauczania, gdzie młodsze dzieci uczą się w odrębnym budynku, jest zwiększenie ich bezpieczeństwa. Szkoła dysponuje salami lekcyjnymi, których wyposażenie dostosowane jest do potrzeb dzieci. W szkole jest nowa pracownia do zajęć komputerowych z dwunastoma laptopami uczniowskimi. W budynku jest również sala gimnastyczna wyposażona w sprzęt sportowy, biblioteka szkolna z bogatym księgozbiorem oraz gabinet logopedyczny. W szkole działa stołówka, w której można wypić herbatę, zjeść drugie śniadanie oraz smaczny i niedrogi obiad. Dla uczniów klas jeden trzy dostępna jest świetlica, w której dzieci odpoczywają, odrabiają zadania i bawią się. Pod okiem wychowawców rozwijają swoje zainteresowania oraz kształcą różne umiejętności. Niezaprzeczalnym atutem naszej szkoły jest jej rodzinna atmosfera. Dzieci zawsze otoczone są ciepłą, fachową opieką. Nikt nie jest tu anonimowy. Dzięki temu uczniowie czują się u nas bezpiecznie, osiągają dobre i bardzo dobre wyniki w nauce. Szkoła stawia na wysoką jakość nauczania języka angielskiego. W klasach dzieci urządzają samodzielnie kąciki zainteresowań, rozwijające ich kreatywność i pomysłowość. Zajęcia edukacyjne odbywają się w kolorowych salach. Wszystkie dekoracje uczniowie wykonują samodzielnie.
Szkoła promuje zdrowy tryb życia i uczestniczy w programach, dzięki którym dzieci otrzymują bezpłatne kartoniki mleka oraz owoce i warzywa. Bierzemy także udział w licznych akcjach charytatywnych. Wieloletnią tradycją szkoły są spotkania opłatkowe, uroczystości bożonarodzeniowe, w których biorą udział uczniowie wszystkich klas. Ze swoimi przedstawieniami uczniowie wychodzą także poza teren szkoły, prezentują się przed lokalną społecznością. W kalendarz imprez szkolnych wpisało się również pasowanie na ucznia, zabawa choinkowa, święto rodziny, święto patronów, dzień sportu szkolnego organizowane wspólnie z rodzicami. Nasi wychowawcy kreują właściwą postawę patriotyczną u uczniów. Lanckorońscy patronowie naszej szkoły. Szkoła organizuje również dla wszystkich chętnych uczniów wycieczki krajoznawczo-turystyczne oraz wyjazdy do kina i teatru. Szkoła od kilkunastu lat współpracuje z kołem łowieckim Melsztyn. Corocznie nasi uczniowie zbierają żołędzie i kasztany na dokarmianie dzikich zwierząt w zimie. W czasie dobrej pogody dzieci korzystają z ogródka, w którym bawią się na specjalnie przygotowanym dla nich placu zabaw. Uczniowie mogą również korzystać z pomocy nauczycieli, specjalistów z zakresu terapii pedagogicznej, logopedycznej, zajęć rewalidacyjnych oraz gimnastyki korekcyjnej. W szkole prowadzone są koła zainteresowań, w ramach których dzieci mogą rozwijać uzdolnienia polonistyczne, matematyczne, sportowe, plastyczne, muzyczne, taneczne i teatralne.
Dla dzieci z trudnościami w nauce szkoła organizuje pozalekcyjne zajęcia dydaktyczno-wyrównawcze oraz korekcyjno-kompensacyjne. Uczniowie mogą także brać udział w różnych projektach edukacyjnych. W czasie zajęć wychowania fizycznego nasi uczniowie mogą korzystać również z obiektów sportowych zlokalizowanych na terenie L K S Dunajec Zakliczyn. Wielu uczniów naszej szkoły osiąga wysokie wyniki w licznych konkursach międzyszkolnych, a sama szkoła była wielokrotnie nagradzana za osiągnięcia. Zapraszamy do naszej szkoły. Możecie nas spotkać na w w w kropka z s p i g kropka zakliczyn kropka p l.